Hej wszystkim, z tej strony SylwiaNarysuje i na początek zacznę od krótkiego sprostowania, ponieważ w poprzednim materiale pokazywałam Wam unboxing mojego nowego mikrofonu, z którym okazało się w trakcie nagrywania, że coś jest nie tak. Nagrywał on dziwne szumy i jakieś takie kosmiczne dźwięki. Odezwałam się do sklepu, w którym kupiłam ten mikrofon, wysłałam im te testowe nagrania, no i stwierdzili, żebym zareklamowała ten sprzęt, bo jak się okazało, nie tylko ja zgłaszałam takie problemy i po prostu jakaś wadliwa seria była tego modelu. No i przy okazji też wymieniłam mikrofon na nowszy, bardzo podobny model i już pomijam unboxing, lecę dalej. No i właśnie przechodząc dalej, dzisiaj bardzo się cieszę, że mogę w końcu Wam pokazać film z procesu rysowania tego oto Ursusa. Dokładnie jest to Ursus c330. I tutaj jeszcze raz korzystając z okazji chciałam podziękować Kamilowi z kanału Polny za pomoc w zdobyciu zdjęcia ciągnika, możliwie jak najbardziej podobnego do oryginału sprzed lat, które posłużyło mi za wzór właśnie do narysowania tej pracy. I link do kanału Kamila zamieszczam w opisie pod tym filmem, także zaglądajcie też do niego, bo ma ciekawy kanał poświęcony właśnie rolnictwie. Nim przejdziemy do procesu rysowania, to chciałam jeszcze tylko przypomnieć, że będę wdzięczna za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje i dzwoneczki, bo jak wiecie, te czynności wspierają rozwój wszystkich kanałów. No i my jako twórcy po prostu potrzebujemy tego waszego wsparcia. Ale nie przedłużam dalej, zapraszam do oglądania. Żeby oglądanie procesu rysowania nie było zbyt nudne, to tym razem przygotowałam dla Was kilka ciekawostek na temat tej legendy polskiego rolnictwa, którą do dzisiaj można spotkać w wielu gospodarstwach. Posłużyłam się informacjami dostępnymi w sieci, przygotowałam sobie taką listę i mam nadzieję, że nie będzie Wam przeszkadzało, jak częściowo będę po prostu czytać te informacje, no bo nie jestem w stanie z głowy podawać takich informacji na temat motoryzacji, no ale mam nadzieję, że będzie Wam się przyjemnie oglądało i słuchało. A więc na początek wyczytałam, że Ursus C330 to najbardziej znany ciągnik polskiej wsi. W okresie PRL był najlepszym ciągnikiem do małego gospodarstwa rolnego, bardzo chętnie wybieranym przez rolników. Wersję pierwotną produkowano od roku 1967 do 1986, a w latach kolejnych wychodziły zmodernizowane wersje tego ciągnika z oznaczeniem C330M.
Do zalet można zaliczyć dwustopniowe sprzęgło, możliwość obniżenia ciśnienia sprężania za pomocą odprężnika i świec żarowych, co ułatwia uruchomienie maszyny nawet w okresie zimowym. Nie mam wiedzy technicznej i nie do końca wiem, co to oznacza, ale brzmi spoko. Kolejnymi zaletami tego modelu są niskie zużycie paliwa, odpowiedni rozkład masy, trwałość skrzyni biegów oraz możliwość regulacji prześwitu i rozstawu kół. Jako wada Ursusa C330 najczęściej wskazywana jest niewielka liczba biegów. Aktualne ceny tego Ursusa, jakie znalazłam na OLX, wahają się od 9 tysięcy do nawet 65 tysięcy złotych. Oczywiście cena zależy od stanu maszyny i przepracowanych motogodzin. Nie ma za wiele tych technicznych ciekawostek, ale myślę, że na początek to wystarczy. Mam jeszcze kilka innych, na przykład taką, że narysowanie tego ciągnika zajęło mi aż 18 godzin na formacie A3. Jest to rysunek motoryzacyjny, który dotychczas najwięcej czasu mi pochłonął, ze względu na ilość szczegółów, jaka tutaj jest widoczna, te wszystkie takie właśnie mechanizmy, które są odkryte, no po prostu pochłonęły mnóstwo czasu, ale też i wymagały ode mnie dużo też cierpliwości. Rysowanie właśnie uczy mnie bycia cierpliwym i w sumie są to fajne lekcje, bo praca idzie powoli, ale efekty są naprawdę tego warte. Plaster, który widzicie na moim kciuku, to mój sposób na <laughs> usztywnienie stawów w tym palcu, ponieważ przy wielogodzinnym i wielodniowym rysowaniu najzwyczajniej w świecie przeciążyłam rękę. No a jest to kontuzja, która ostatnio do mnie wraca, więc na kolejnych materiałach również możecie zobaczyć, jak mam obklejony paluch i proszę nie zdziwcie się, tylko kibicujcie, żeby ta kontuzja do mnie nie wracała. Kolejna ciekawostka. Nigdy nie jechałam takim Ursusem i chyba nawet nie byłam pasażerem, także smuteczek, ale to, czego jestem pewna, to ostatnio siedziałam w 60, tylko że oczywiście maszyna nie była uruchomiona, stała sobie na podwórzu, no i ja tam sobie wsiadłam i oglądałam, jak to wygląda od środka. Ale kto wie, wszystko jeszcze przede mną, może będzie kiedyś okazja. No i ostatnia ciekawostka na temat tego rysunku jest taka, że na mojej stronie internetowej w zakładce plakaty możecie znaleźć właśnie możliwość zamówienia sobie wydruku tego oto rysunku na formacie A3.
Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to oczywiście serdecznie zapraszam. No i jeżeli Wy macie jakieś ciekawostki na temat Ursusa lub ogólnie na temat motoryzacji, no to piszcie w komentarzach, chętnie poczytam. I tymczasem dalszego oglądania miłego życzę Wam. No cóż, to wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję za wytrwanie do końca i jeśli się podobało, to przypominam o komentarzach, lajeczkach i tak dalej. I dziękuję za wytrwanie do końca. Nie wiem, czy już to mówiłam, czy nie, ale w każdym razie raz jeszcze dzięki i pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego. Pa! Włączam testowe nagranie. No dzień dobry, kogo witam, kogo goszczę. Tak wygląda pokazywanie rysunku, tak sobie siedzę, gawędzę, tu sobie coś tu podglądam, jakieś moje wspieracze, no i elo. Dobra ludzie, to jest ostatni test. Test mikrofonu.
Elo, elo, jak mnie słychać? Jeszcze tylko zerkam w lustrze, czy się nagrywa, ale z tego, co widzę, to nie widzę. Jezu, czekajcie. Dobra, widzę, leci czas, także git. <clears throat> Beka z typiary. Dobra, to chyba wytnę. Albo powiem to ładniej. Dobra, jeszcze raz.